O Orianie Fallaci można by mówić godzinami prawdopodobnie i każda z tych książek, których jest tutaj kilka, wymaga opowieści no, co najmniej godzinnej, może nawet dłuższej, a nie tam 2 czy 5 minut. Podam tylko tytuły. Wywiad z historią Fallaci, wywiad z władzą Fallaci, dalej jest Siła rozumu, Wściekłość i duma i wywiad z samą sobą, Apokalipsa. To są książki wiodące, te, które zrobiły na świecie furorę. Uznane były przez wszystkich za objawienie, jeżeli chodzi o literaturę reportażową, właściwie o sposób jej prowadzenia, czyli to są tylko wywiady. Ona docierała do wszystkich najwybitniejszych postaci końca XX wieku, bardzo kontrowersyjnych, bardzo dziwnych. Dotarła wszędzie, żeby pokazać światu, kim oni są. Ci ludzie, którzy zmieniali historię. Koniec XX wieku był nadzwyczajny. Wszystko się zaczynało zmieniać, trochę się kotłowały te ustalenia po II wojnie światowej, ulegały deformacji, ale również padała kultura. I o tym dzisiaj, bo o Orianie Fallaci będziemy jeszcze w naszych audycjach niejednokrotnie mówili. Natomiast książka, którą dzisiaj chciałbym przedstawić, ma tytuł Wściekłość i duma. Niewielka książeczka. Myślę, że ona wywołała największy rezonans, największe zamieszanie, najwięcej komentarzy, oczywiście najwięcej wydań. O czym jest ta książka? Ona zapowiadała to, co później Karoń w historii antykultury opisał dość szczegółowo, historycznie. Ona przewidziała upadek kultury Europy. Wściekłość jej wynikała z tego, że ona widziała, co się dzieje, a duma, o czym pisze w tytule, a duma to jest duma z Europy, z kultury europejskiej, którą ona się wywodziła. Ona była Włoszką, wychowana w kraju, który, no cóż to dużo mówić, no, kulturę ma wpisaną w dzieje każdego człowieka. Można mówić, że wyssane z mlekiem matki. Każdy Włoch to jest architektura, to jest pieśń, to jest malarstwo, to jest wszystko, czym obdarzył Pan Bóg ten piękny kraj. Oriana pisała o tym, że to jest koniec, że to już pada ta nasza kultura. Dlaczego? Dlatego, że tak jak zaczęła o tym pisać w książce Inshallah, przewidywała upadek kultury zachodniej ustępującej miejsca islamowi, który wchodzi W Europę w sposób brutalny. Brutalny. Najpierw to się zaczęło od ataków terrorystycznych, czyli takich prymitywne dosyć, a potem Europa jakby wystraszona tymi, nastraszona tymi atakami terrorystów islamskich, otworzyła dla nich wrota bardzo szeroko i weszli i zaczynają niszczyć wszystko, co tylko jest kulturą zachodnią, kulturą europejską, wywodzącą się z czasów, głębokich czasów historii greckiej. W sumie jest to kultura śródziemnomorska. Ta kultura ulega defensywie, rozkładowi kompletnemu. I o tym Oriana Fallaci napisała w książce Wściekłość i duma. O czym napisała w innych, opowiemy jeszcze, ale ta książka porywa. Każdy z nas, czytając, będzie miał poczucie buntu, będzie chciał bronić tego wszystkiego, co się Fallaci nie udało. Nie udało się, mimo że dotarła do bardzo wielu czytelników w Europie i na świecie. Jej się nie udało obronić Europy. Sama nie dała rady.